Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zakupiłem wszystkie ekspres losy w Krynicy i zobaczę, co tutaj się uda wygrać w tych ekspres losach. To koszt dwadzieścia dziewięć złotych, jak wiadomo. Do tego rajska kasa za pięć i kopalnia rubinów za dyszkę. Bo już tu ani ekspres, linii, ekspres, ja pierniczę, ekstra linii nie było, bo te krzyżówki za pięć złotych nie było, za dziesięć nie było. Mówię, a dobra, biorę kopalnię rubinów, tak chybił trafił z numerem ósmym, a rajska kasa z numerem trzydziestym drugim. Ale najpierw sobie sprawdzimy te, te losy. Ekspres. Co my tu mamy? Lecimy. Eee, worek jest. Karty nie ma. Rubin jest. Serce nie ma. I koniczynka jest, czyli dwa złote. Podkowy nie ma. No. dwa złote. Szybka kasa, zwrot dwa złote. No i tak dobrze, bardzo dobrze. No to lecimy świnkę. Jestem zmęczony już jestem, jest dwudziesta godzina. Już po chyba nawet. szesnaście. Nie ma. dwadzieścia dwa. No nie ma. piętnaście. Nie ma. dwadzieścia siedem. Czyli wiadomo co. Out. No to gorąca kasa. Gorąca kasa. Co tu mamy? szesnaście. Nie ma. siedemnaście. I tu jest siedemnastka. dwadzieścia pięć. Nie ma. dwadzieścia trzy. Jest. trzydzieści dwa. No dalej, dajcie trzecią. Nie ma. trzydzieści dziewięć. trzydzieści osiem mamy. A czy jest trzydzieści dziewięć? Nie widzę. dwadzieścia dziewięć.
Nie widzę. pięć. Nie ma. osiem. Hmm. Też nie ma. dziewięć. Też nie ma, czyli dwa. Tylko dwa. Czyli niestety też przegrana. No to lecimy krzyżóweczkę. Michał, pozdrawiam. Mistrzu krzyżówek. Krzyżówka Ekspres to jest Michała krzyżówka. Tam idzie ostro. Przy okazji mówię, pozdrawiam Michała z kanału Make-up Make-upowski. Chyba każdy zna, bo wiadomo. O, K, A. O, K. Nie ma A. No coś nieprawdopodobnego. Sok. S, O, K. Pierwsze słówko. Tu nie ma A, to już można skreślić. Klif. K. Nie ma L. Cis. C. No nie ma I znowu. Ach. Sybir. Nie ma I. Kalcyt. Nie ma A. Deszcz. Deszcz. D. E. Sz. Cz. Deszcz. Jest. Drugie. Yy, Turek. Jest Turek? Czy nie ma Turka? Nie ma ty. No i tak jest. Rytm już nie będzie. Turka nie ma. Ikona nie ma. Tynk. Jest T czy nie? Bo, bo już się gubię. Nie ma ty. Sat. Nie ma A. Ryga nie ma. Ren. Ry. E. Nie ma N. Nie ma N. Merkury. Hmm. Nie ma chyba M. No. Czyli Malediwy też. Czyli co? No niestety. Tylko Michał wygrywa w krzyżóweczkach. To lecimy Vegas siedem siedem siedem, zadyszkę trzy równe T. To są dwa, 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 dwa.
Chyba nic z tego nie będzie. No niestety. Przegrane słówka. Lecimy słówka. Syn. Sy. Nie ma Y. Cis. C I S. Cis. Brno. B R N O. Brno. Uszy. Hmm. Nie ma. Iwona. I W O N. Nie ma A. Kurczę, no co za lotto. Nie ma L. Okrasa. O. Nie ma A. Maestro nie ma. <clears throat> Intuicja nie ma i nie ma. Czyli wiadomo co. Mhm. No to Ekspres Losy, masakra totalna. Tylko dwa złote na dwadzieścia dziewięć, czyli dwadzieścia siedem do tyłu. No tragedia. No ale co zrobić? To są, to są gry liczbowe. Tylko dwa złote w szybkiej kasie, reszta wszystko puste. Ale jeszcze zobaczę do sprawdzenia, bo wiadomo jak to jest. Może gdzieś tam się sypłem. Chyba że ktoś zauważy i <clears throat> napisze mi w komentarzu. Gdzie ja mam to? Ja nie mogę, no. Ach tu, dobra. Już, już, już jestem. <clears throat> Szukamy palmy i pliku. No to lecimy. Warunki spartańskie. Palma i plik. Ale czy będzie? Jest palma na samym końcu. Jest palma. pięć złotych. pięć zeta. Ja nie mogę. Jest. C C C. Mamy piąteczkę. I to się trzeba cieszyć. No to szukamy rubinów z numerem ósmym. Robimy rubina i co? Skrzyni? I razy dwa, tak. No dobra, tutaj już dawno tego nie drapałem. Czyli rubin i skrzynia to jest chyba, nie wiem, nie widzę, ślepy to jest zresztą korona. Monet. Jest rubin. No i pięknie. Jest rubin. Plik. A my co szukamy? Bo ja już tu kurczę, ten ślepy jak kret, nie widzę. Skrzynię chyba, nie pliku. Worek. Jest drugi rubin. No pięknie. No pięknie.
Dwa rubiny.
No chodź, Karolek, do mycia.
Dyszka.
Karolek, do mycia idziesz.
Dyszka, czyli mamy dwie dyszki.
Do mycia idziesz.
No, do mycia tam idziesz.
Karolek, do mycia idziesz, rozumiesz?
R, R. Szybko drapię, bo to wieczorem już przyszliśmy i tak jest, że yy,
Karolek, rozumiesz?
tu pliku chyba nie szukamy, nie?
No nie rozumiesz, bo jest...
dwadzieścia złotych i tu mamy pięć, czyli mam dwadzieścia pięć. A wydane miałem dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć.
Masz niebieską czapkę.
Odzyskane dwadzieścia siedem, bo tutaj te dwa złote. dwadzieścia siedem na czterdzieści cztery, czyli trzynaście, siedemnaście tyły. To jeszcze nie jest tak źle.
Ciągnij ten kosz.
Uratowało mnie kopalnię. dwadzieścia złotych.
Ale ciemno tutaj jest.
dwadzieścia złotych uratowała mnie kopalnia.
Dalej. Dalej.
I co? No dobrze. Reszta te ekspres losy, masakra totalna, wszystko puste, ale jeszcze sprawdzę, bo nie wiem, może zauważycie wy coś tam i mi podpowiecie, że coś jest, ale ogólnie mówię, że tu jest puste, tylko szybka kasa dała cokolwiek. No i oczywiście zdrapki się sprawdziły. Ja jednak chyba tu muszę zdrapki kupować tylko, bo te zdrapki jakoś tam się mi wracają, albo coś tam jakieś malutkie wygrane są. Bo nie ukrywam, że poza kanałem drapałem i też miałem zwroty i, i także chyba zdrapki tylko w Krynicy. Dobra. Czyli mamy wygrane dwadzieścia siedem złotych. Dziękuję za komentarze, subskrypcje i lajki. Pozdrawiam. Jutro widzimy się z Magdą w Gdańsku. Wymienimy się zdrapeczkami i zobaczymy, co tam będzie siedzieć. Miło spędzimy czas oczywiście. No, pogadamy, wyściskamy się i tego tam.
No dalej idź.
Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego i cześć.